Otwieraj pierdolony fagasie, no kurwa mać, otworzysz te zajebane drzwi czy mam ci wypierdolić? Już, kurwa, nie płacz pedale. O kurwa, ile kału najebałem wczoraj, po chuj popijałem ogórki kiszone truskawkowym hopem, ale masz spust, kurwa, dobry jesteś, żeby najebać tyle kału na cały chodniczek, spierdalaj, nie zdążyłem wczoraj do kibla jak kosiłem trawnik. Siadaj na swoim kanciastym dupsku, o, masz ciasteczka, wdupcyłem wszystkie. Ty szmato jebana, wdupcyłeś wszystkie i się nawet nie podzieliłeś, kurwa, nawet okruszków nie ma. Jebany z ciebie skurwiel. Odjeb się fajociągu i umyj zęby, bo mój koń nie lubi brudnej stajni. Kurwa, mam pomysła. Zrobimy własne wyjebane w kosmos ciasteczka, gdzie ten jebany przepis? Co ty kurwa robisz, imbecylu, tutaj? To teraz składniki, jakiś kurwa miód. Mąka i jajka, kurwa, czy ty zawsze musisz coś rozpierdolić jebany kiepie? Kilo mąki, rób kurwa wagę, trza odmierzyć. Dobra, styka. Teraz kilo cukru, zajebiście. Teraz kurwa jajeczko. Eee, kurwa szklanka mleka, dobra, jest. Mieszaj pizdochlaście. No kurwa, cipa z bułą, dawaj jeszcze mleka, bo jakiś kał tu wychodzi. Tobie chyba we łbie kurwa kał wychodzi. Kurwa, jeszcze. No to teraz mamy kurwa zupę, ja pierdolę, wpierdolę trochę mąki, może zgęstnieje suka, aleś nawpierdalał tej mąki, to kurwa trzeba wjebać jeszcze. O wiem, wybijmy to do korytka, do którego dziś rano heftałem, jeszcze czuć truskawkowego hopa. Teraz trzeba dolać mleka, kurwa, znowu zupa. Mąki. I wjebiemy jeszcze jajka, kurwa, jeszcze skorupkę trzeba odcedzić pierdolcu, to teraz trzeba wymieszać, ale chyba nie takim gównem, czekaj, o kurwa, MacGyver. Ty potrafisz wszystko spierdolić, kurwa, ręce które zjebią. Kurwa, ja to mam farta. Co ten walikoń znowu wyprawia? Wpierdolimy to do betoniarki i będzie ciasto jak w mordę strzelił. Czuję się jak na budowie, nie pierdol tylko machaj tą zajebaną łopatą.
O kurwa, ale wart, o mało nie wyjebałeś tego gówna na dywan. No to teraz trzeba będzie to kurwa spłaszczyć, przejadę to żelazkiem, będzie zajebiście. Jaki ty kurwa jesteś pokurwiony to kurwa mać, chyba spadłeś z nocnika na głowę jak byłeś mały. Nie bij, kurwa do wałkowania ciasta, popierdoleńcu. No kurwa, tak to będziemy się jebać do rana, trzymaj, co ty kurwa robisz? Rozwałkujemy to na podłodze, a to żeby nie ujebać dywanu tak bardzo, dawaj ten kał. No to w pizdę, przy tym to ten wałek można sobie jedynie wsadzić w dupę. Masz tu kurwa walec i idź jakoś to rozwałkuj. Pomogę ci trochę, żebyś czegoś nie spierdolił złamasie, kurwa, poradziłbym sobie pedale, wydupcaj mi z tymi grabkami. No to teraz kurwa wycinamy ciasteczka, patrz jakie zajebiste. Ty chyba faktycznie byłeś robiony jakimś złamanym chujem, patrz na to. No właśnie kurwa widzę, żebyś się nie posrał. O kurwa, moja głowa, nic ci nie jest, zjebany ryju, ja pierdolę, ale mnie nadupca baniak. O mam pomysł, będą wyjebiste ciastka, tylko pierdolne parę wzorów tą rurą. Ta a, widać, że chodziłeś na mecze Wisły z szalikiem Legii. Ja tam wezmę doniczkę opróżnię i będzie git. Teraz patrz i ucz się, no zajebiście, rodzice byli bez ciebie dumni. Nastawię ten jebany piec, niech się kurestwo grzeje. No patrz jakie odjebane ciastka, wpierdol to do pieca. Kurwa, jaki kał, tyle ciasta się spierdoli. No co ty kurwa pierdolisz bambusie, dawaj to, z tego też będą wyjebane ciastka. Kurwa, ciepłe z deka, jak ja pierdolę. Co ty chcesz na solo, żebyś nie poparzyć niemyty pojebie. No to ruszamy z produkcją, kurwa Down Corporation. Chcesz mieć dzieci odlotowe, wdupcaj ciastka orzechowe. No to już ostatnia porcja, dawaj te pierdolone ciastka fajfusie. Masz kurwa, udław się szmato. O kurwa, i talerz poszedł się jebać, chuj z nim. W pizdu, to smakuje jak podeszwa od nocnika i jest twarde w chuj, dawaj to kurwa, Fear Factory próba piły. Kurwa, coś ty do tego dodał spermochłonie, spierdalaj pedale, nie trzeba było pakować go do ciasta, dawaj, teraz próba młotka.
Kurwa, to jest twardsze od mojego chuja w czasie wzwodu, wiem co zrobimy, bierz ten sejf. Zrobimy sobie wyjebisty chodniczek, w tym przypadku kał można potraktować jako zaprawę budowlaną. No i mamy kurwa chodniczek jak nowy, dobra robota, proste, zajebiście. Kurwa, może ja też sobie zrobię taki chodniczek, idę wpierdolić ogórki kiszone i popiję hopem.